Dzień dobry, witam z Perth, witam z Australii, witam z mojego ogródka. Ósma rano, Lis- lipiec, nie listopad. <laughs> E, Dość chłodno, ale jak widać nie trzęsę się z zimna, nie ma dzisiaj wiatru, także super. Super dzień, żeby o czymś ciekawym opowiedzieć. Pomyślałam sobie, że... O, przedstawię się najpierw. Mam na imię Blanka, mieszkam w Australii od ponad dwóch lat, a dokładnie w zachodniej Australii w Perth. Przyjechałam na rok, na podróż, na wizie Working Holiday, ale zakochałam się w, w Australii, zakochałam się w oceanie. Ja zupełnie tego nie planowałam, to przyszło do mnie jak taka prawdziwa, niespodziewana miłość. Także na razie tutaj mieszkam, na razie tutaj przeczekuję sytuację światową i żyję, cieszę się słońcem i czerpię z życia tyle, ile ono mi ofiar-, oferuje, a oferuje mi wiele teraz, także jestem wdzięczna. A chciałabym dzisiaj opowiedzieć o tym, ile kosztuje mieszkanie w Australii, ile płacę za dom. Em, dokładniej będę mówić o Perth tylko i wyłącznie, bazując na moich wła-, własnych doświadczeniach. Ym, oczywiście w takich miastach jak Sydney czy Brisbane wiem, że ceny są o wiele większe, Melbourne, wiem, że ceny są dwa razy większe, a nawet i więcej niż dwa razy większe. Dlatego proszę się nie sugerować tym, że wszędzie jest tak samo. Mówię tylko i wyłącznie o Perth. A Perth polecam, ponieważ te wszystkie piękne plaże to jest coś cudownego i to jest najbardziej znane miasto, jeśli chodzi o Australię pod tym względem. Są tu też dobre fale do surfowania, troszeczkę na południu, nie jest to w samym mieście, ale jest też takie miejsce, nazywa się Margaret River i tam są, em, również, mm, Mistrzostwa Świata w surfingu. Jeden z konkursów, bo te konkursy są w wielu miastach. Więc pomyślałam, że powiem najpierw o tym, jak tutaj się mieszka i jakie tutaj są standardy, bo różnią się one od tych w Polsce czy też w Europie. Mieszka się tutaj w domach. Em, Jest to tradycja australijska. E, Mieszkania istnieją, są, natomiast są to budynki nowe, są to budowle zupełnie nowe.
Nie jest ich za wiele. Często są wybierane przez na przykład Azjatów, czasami też przez Europejczyków, natomiast Australijczycy dość rzadko wybierają typowe mieszkanie na którymś tam piętrze z balkonem. Australijczycy są przyzwyczajeni do życia w domu, gdzie jest zawsze właśnie ogród, kawałek trawy jako standard. Często też są tutaj baseny przy domach. Ja tutaj nie mam w moim domu basenu, natomiast nie potrzebuję, bo mam ocean pięć minut i wolę taką żywą wodę, która się rusza i ma swoje właśnie życie, niż wodę z chloru, z chlorem, bo to chyba jest taka trochę martwa woda. Chociaż woda to woda, myślę, że zawsze jest żywa. Ja mieszkam w domku, który ma trzy sypialnie, kuchnię połączoną z jadalnią, salon. Do tego jest przód ogrodu, do tego jest tył ogrodu dość spory. Mamy garaż, mamy tutaj po prawej stronie, tego nie widać, taki blaszak i tam jest bilard i inne różne gry. A więc to jest takie dodatkowe miejsce, gdzie ja często też jakieś tam pudełka odkładam, czy inne bagaże. I tutaj też po prawej stronie to widać, jest taka dobudówka, też jest blaszana um, z oknami plastikowymi i tam znajduje się siłownia, więc jest to takie coś ekstra. Natomiast właśnie zupełnie normalne w Australii jest to, żeby mieć dwa, trzy, cztery pokoje, do tego właśnie salon, kuchnia z jadalnią, pralnia jest też oddzielna. I za taki dom, dom, który znajduje się co prawda pięćdziesiąt kilometrów od centrum, aczkolwiek to jest tutaj normalne, taka odległość, ludzie dojeżdżają codziennie do pracy, znam, mam takich znajomych, każdego dnia do centrum autostradą. Także to nie jest tak jak w Polsce, gdzie pięćdziesiąt kilometrów to jest jakaś wieś już daleko, daleko, daleko od miasta. Tutaj to cały czas jest miasto i jakby to nie jest, ja nie mieszkam w ostatniej dzielnicy w Perth, są jeszcze o wiele dalsze dzielnice, na przykład Mandurah, to jest jeszcze ode mnie czterdzieści kilometrów czy pięćdziesiąt kilometrów ode mnie na południe. I właśnie tutaj w tej dzielnicy dom, w którym mieszkam, kosztuje trzysta dziesięć dolarów na tydzień plus rachunki. trzysta dziesięć dolarów to jest około osiemset osiemdziesiąt złotych plus rachunki, to wychodzi dziewięćset sześćdziesiąt złotych na tydzień, jak, jeśli, jak ja to dobrze obliczyłam. E, tutaj y, zarabia się na tydzień i się otrzymuje tygodniówki i płaci się na tydzień również i się wszystko opłaca na tydzień, rachunki oraz, oraz czynsz. Więc jak ja to obliczyłam, to wychodzi na, na miesiąc, powiedzmy zaokrąglimy, cztery tysiące złotych za dom. Ja w tym domku mam dwie sypialnie dla siebie i łazienkę prywatną. A mój współlokator też ma swój pokój i on ma wbudowaną łazienkę w pokoju, tak zwany master bedroom.
W centrum w Perth domy są troszeczkę droższe, ale to są nie jakieś ogromne różnice. Moi znajomi wynajmowali w Perth trzysta trzydzieści dolarów plus rachunki. Moja koleżanka chyba płaci trzysta pięćdziesiąt plus rachunki. Ona ma trzy, raz, dwa, trzy, ona ma też trzy sypialnie, także taki bardzo podobny dom wielkościowo. Także to nie są jakieś ogromne różnice. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Tak, więc te cztery tysiące może się wydawać no, dość sporą sumą, aczkolwiek no pamiętajmy, to jest dom, to jest dom z ogrodem, to nie jest mieszkanie w mieście jakieś trzydzieści czy czterdzieści metrów kwadratowych. Tutaj, no nie wiem ile to jest metrów kwadratowych, ale na pewno ponad sto metrów kwadratowych. Um, Jeśli to przeliczyć na zarobki w Australii, wiadomo, że tutaj zarabia się o wiele więcej niż w Polsce. Najniższa teraz legalna kwota to jest dwadzieścia dolarów kropka trzydzieści trzy centy i to jest około pięćdziesiąt złotych na godzinę. Ja zarabiałam um, tutaj i pracowałam jako kelnerka, um, zarabiając dwadzieścia pięć dolarów na godzinę w tygodniu i trzydzieści jeden dolarów na godzinę w soboty i w niedzielę. dwadzieścia pięć dolarów to jest po obliczeniu podatku około sześćdziesiąt pięć złotych, a trzydzieści jeden to jest około siedemdziesiąt pięć złotych na godzinę. Więc można sobie to przekalkulować i wtedy widać, że to cztery tysiące złotych to nie jest połowa Twojej wypłaty miesięcznej. To jest o wiele mniej. Lubię to, że właśnie można sobie tutaj troszeczkę na więcej pozwolić, nawet pracując w najgorszej pracy, w najgorszej w sensie chodzi mi o zarobki, bo uważam, że nie ma prac, które są lepsze i gorsze. Uważam, że każda praca, jeśli ktoś ją lubi, to, to jest super i w życiu bym nie kwali-, kwa-, klasyfikowała prac ani ludzi względem tego, co robią i ile zarabiają. A ja, jak widać, kelnerka jest mi pisana i już to ciągnę <laughs> jakiś czas, chociaż w tym momencie nie pracuję. Ale tak, znowu, znowu to robiłam. Ale właśnie porównując nawet te ceny do, do Londynu, gdzie ja mieszkałam w Londynie i zarabiałam też najniższą kwotę tam i to było sześć dolarów kropka trzydzieści jeden centów minus podatek i za to ja miałam opłacić sobie jeden mały pokój. Ledwo co wiązałam koniec z końcem, żeby jeszcze się wyżywić. Więc te ceny tutaj wyglądają zupełnie inaczej, standard życia wygląda zupełnie inaczej niż w Polsce czy też w Anglii. I um, hmm, Gdzie można znaleźć dom? Jak się tutaj szuka takiego domu czy mieszkania? Myślę, że tak samo jak wszędzie na świecie, Gumtree lub też ja znalazłam czasami na Facebook Marketplace. Oczywiście można też udać się do agencji, oni pomagają, oni y, pomogą wybrać dokładnie, specyficznie, jakie się ma oczekiwania i to jest dobra opcja dla tych osób, które naprawdę wiedzą, czego chcą i chcą coś specyficznie. Słyszałam, że w tym momencie są jakieś problemy z mieszkaniami, w sensie, że jest bardzo dużo chętnych, natomiast jest mniej ofert, że na jeden dom potrafi przyjść sto osób i należy im zaoferować, jeśli na przykład cena jest trzysta dolarów, to trzeba powiedzieć trzysta pięćdziesiąt, bo po prostu wybierają kogoś, kto zapłaci najwięcej, bo jest tyle chętnych. Ja już tutaj mieszkam ponad rok, jestem bardzo zadowolona i nie zamierzam na razie zmieniać. Chociaż miałam tutaj swoje przejścia, mieszkałam w sześciu domach, niektóre były budowane właśnie taki jak kopia, kopia, kopia dwa tysiące dwadzieścia i to są domy, które dosłownie wyglądają identycznie. A jeszcze nie powiedziałam, że właśnie tutaj się buduje domy parterowe. Tylko parterowe, nie ma żadnego poddasza, nie ma żadnego wyjścia na, na poddasze nawet, żeby tam po prostu coś było zamontowane i żeby tam wyjść. Można wyjść na dach ewentualnie. Są tutaj pane-, panele słoneczne w każdym domu, też jest to bardzo normalne, ponieważ tutaj jest osiem godzin słońca codziennie. Rzadko kiedy ludzie mają w ogóle włącznik automatyczny na wodę. W zimie na przykład jak jeden dzień pada deszcz i jest słońce przez dwie godziny, ona się nie zdąży nagrzać do wrzątku. I tam kiedyś w innym domu, jak mieszkałam, to właśnie siostra mojej współlokatorki przychodziła um, do domu się wykąpać, bo <laughs> mówi, że trzy dni mają chłodną wodę i ma małe dzieci. Także no, niektórzy mają, niektórzy nie mają tego włącznika. Ja akurat w tym domu mam, więc co prawda płacimy więcej teraz za prąd, ale mamy gorącą wodę i w takie dni, kiedy nie ma słońca. Dzisiaj wychodzi już słoneczko powoli, jest ósma rano, więc jeszcze jest to słońce nisko, więc mogę nagrać z okej, z okej światłem i mi nie świeci w oczy. A jeśli chodzi tutaj jeszcze właśnie o domy, to tak, jest popularne budowanie takich domów jeden koło drugiego, identycznie wyglądające i w środku są identyczne. Ale też mieszkałam w takich fajniejszych domach, na przykład właśnie europejski styl, gdzie wszystko było z drewna, w sensie wszystkie parkiety były piękne, ciemne, drewniane, nie wiem jakie to było drewno, jakieś australijskie chyba. I były przeszklone, była cała kuchnia, szafki były białe. To było bardzo, to był bardzo, bardzo piękny dom. Ale tutaj pokoiki są bardzo małe, ciasne, w takim nowy, nowym budownictwie i nawet w tym domu są dość ciasne. Ale właśnie w tym europejskim te pokoje były ogromne, tam by się pięć łóżek zmieściło. Także bardzo lubiłam to miejsce.
I można też wynająć właśnie pokój. Zawsze sama pokój wynajmowałam tylko jeden i wtedy można wynająć sto dwadzieścia, sto czterdzieści, pięćdziesiąt dolarów za tydzień, e, wliczone rachunki. Nawet za sto pięćdziesiąt dolarów można właśnie coś nad oceanem znaleźć, e, z rachunkami. Mm, Są to ceny w Perth, tak jak mówię, są one dwa razy tańsze niż w Sydney czy w jakimś innym, e, powiedzmy bardziej sławnym mieście. Także czuję się szczęściarą, że mogę tyle płacić i mieszkać nad oceanem. Nie wiem, czy coś jeszcze chciałam powiedzieć. Chyba tyle. Mam nadzieję, że to było ciekawe. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, <laughs> za ile można tutaj wynająć domek, jeśli będziecie przyjeżdżać do Australii. No, zawsze polecam Perth. Jeśli nie na mieszkanie, to na wycieczkę, bo w mieście znajduje się tutaj, w samym centrum miasta jest tutaj dwadzieścia plaż. Natomiast wybrzeże w mieście ma sto trzydzieści kilometrów. Ile tutaj jest plaż? Nie wiem. Nie znalazłam liczby w internecie. Chyba muszę się sama przejechać i to sprawdzić, ale myślę, że z osiemdziesiąt. To na pewno będzie. Tu koło mnie ja mam dziesięć plaż, co najmniej, o różnych nazwach. Tylko koło mnie. Natomiast jest jeszcze sto dwadzieścia kilometrów wybrzeżem do zobaczenia innych plaż. Życzę miłego dzionka, całuję, pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa!